Witam Państwa podczas dwudziestej piątej Konferencji Rynku Kapitałowego w Bukowinie Tatrzańskiej. Moim gościem jest Leszek Stypułkowski, członek zarządu Banku Gospodarstwa Krajowego. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Czego obecnie w ekosystemie z punktu widzenia rynku kapitałowego brakuje? Jakich produktów?
Dzisiaj w systemie rozwoju innowacyjnej gospodarki brakuje przede wszystkim kapitału podwyższonego ryzyka. Mówimy tutaj o wejściach kapitałowych w innowacyjne spółki, które mają do zaoferowania, komercjalizują innowacyjne, nowoczesne produkty. To są spółki, które czerpią często inspiracje z, od, z odkryć naukowych, z prowadzonych prac badawczo-rozwojowych. Natomiast z perspektywy banków są po prostu niebankowalne, czyli nie mają jeszcze wystarczającej przychodów, nie mają jeszcze wystarczającej wyporności, żeby mogły ubiegać się o kredyt. I tu rozwiązaniem są wejścia kapitałowe, które są realizowane przez fundusze podwyższonego ryzyka, czyli fundusze typu Venture Capital, fundusze wzrostowe lub też fundusze Private Equity. Potrzebujemy więcej kapitalistów, czyli ludzi, którzy będą zainteresowani tym, żeby na wdrażaniu innowacyjnych technologii po prostu zarabiać. Zapewnienie odpowiedniego kapitału, który powstanie poprzez połączenie złotówki publicznej ze złotówką prywatną, doprowadzi do tego, że więcej pomysłów zdobędzie finansowanie, więcej pomysłów będzie mogło przejść do tak zwanej fazy wzrostowej.
A czy w takim razie to zapewnienie kapitału wysokiego ryzyka jest warunkiem wystarczającym do rozwoju gospodarki?
Zapewnienie kapitału wysokiego ryzyka jest warunkiem koniecznym do rozwoju innowacyjnej gospodarki, ale nie jest warunkiem wystarczającym. Bardzo ważnym aspektem jest podaż dobrych, jakościowych projektów o dużym potencjale innowacyjnym, które mają szansę wejść na rynek, zaspokoją potrzeby klientów, czy też stworzą nową wartość i uzyskają potencjał do skalowania, czyli do tego, żeby powiększać się nie tylko na rynku krajowym, ale również na rynkach międzynarodowym, międzynarodowych. W Polsce, ale też na całym świecie jednym z ważniejszych źródeł takich innowacyjnych pomysłów, innowacyjnych technologii jest świat nauki. To naukowcy, prowadząc badania naukowe, prace badawczo-rozwojowe, dokonują nowych odkryć, wytwarzają wynalazki czy ulepszają istniejące technologie. I to jest bardzo ważne, żeby potraktować Subwencje czy dotacje przeznaczone na badanie i rozwój jako również komponent rynku kapitałowego, bo inwestowanie tych pieniędzy, publicznych pieniędzy w odpowiednie projekty, czyli takie, które faktycznie mają szansę na komercjalizację, mają szansę na wcześniej zainteresowanie inwestorów prywatnych, którzy poczują tak zwany skin in the game, czyli zobaczą daną technologię, zobaczą taki dany pomysł i powiedzą, aha, dobra, to mi pasuje do jakiejś firmy większej, która może być odbiorcą, która może być off-takerem, albo to jest na tyle innowacyjny produkt, że jestem, czy projekt, że jestem w stanie zaryzykować moje własne pieniądze, czy, czy, czy pieniądze prywatnych inwestorów, którzy mi zaufali, po to, żeby w niego zainwestować. I to jest pewna rewolucja, bo do tej pory subwencje czy dotacje na projekty o wysokim potencjale innowacyjności, takie jak na przykład Szybka Ścieżka kiedyś w N C B I R, czy, czy teraz Ścieżka Smart w P A R P, były na ogół przyznawane po spełnieniu kryteriów, które były jasne i takie same dla wszystkich, ale nie było takiego jasno zainteresowanego sukcesem, czyli kogoś, kto zawsze jakby chce dołożyć wysiłków, chce dołożyć starań, żeby ten projekt się powiódł, żeby uzyskał efekt komercyjny, nawet jeżeli w trakcie jego realizacji potrzebne będą zmiany dostosowane, dostosowania szybkie, zwinne, no bo rynek się zmienia, wyniki poszczególnych etapów prac badawczo-rozwojowych czasami są jakby inne niż oczekiwane. Ale ważne jest, żeby była duża elastyczność w realizacji takiego projektu i ważne jest, żeby był cały czas ktoś, kto jest zainteresowany jego sukcesem z perspektywy komercyjnej. Chce po prostu zarobić na nim dużo pieniędzy.
Czyli głównie branża naukowa.
Nauka jest dobrym źródłem innowacji. Natomiast chodzi o to, żeby po pierwsze naukowcy przekonali się, że praca w zakresie wytwarzania nowych produktów, ulepszania technologii jest dla nich też opłacalna. I tutaj wchodzimy w kryteria ewaluacji, o których notabene dzisiaj w środowisku naukowym jest szeroka dyskusja. Ale po drugie, żeby pieniądze publiczne, szczególnie te grantowe, finansowały w pierwszej kolejności te projekty, które również zdobędą zainteresowanie inwestorów prywatnych. Można byłoby to zrobić na przykład zapraszając przedstawicieli czy ekspertów venture capital, kapitalistów po prostu, do procesu oceny wniosków grantowych, tak żeby te wnioski, które uzyskają zainteresowanie kapitalisty, no po prostu miały szansę na uzyskanie finansowania.
A jak jeszcze możemy poprawić, usprawnić ten rynek kapitałowy w Polsce?
My powinniśmy na ten rynek kapitałowy patrzeć jako na komponent ekosystemu. Ekosystem, czyli inno, jakby proces tworzenia innowacyjnej gospodarki jest tak dobry, jak jego najsłabszy element. Ja nie mam przekonania, że polski rynek kapitałowy jest jego najsłabszym elementem. Oprócz tej, tej, tego kapitału wysokiego ryzyka, o którym już powiedzieliśmy, bardzo ważnym elementem w mojej ocenie jest zapewnienie tym innowacyjnym firmom, które wytwarzają nowe produkty, często o parametrach lepszych niż średnia rynkowa, zapewnienie tak zwanego off-take'u, czyli żeby pojawili się odbiorcy, którzy te projekty po prostu kupią, te produkty po prostu kupią, wdrożą te technologie czy, czy, czy jakieś inne komponenty w swoich przedsiębiorstwach. I takimi off-takerami, takimi odbiorcami Mogą być na przykład duże spółki, nasze narodowe czempiony, nie tylko z sektora prywatnego, ale też z publicznego, szczególnie te, które teraz przechodzą proces transformacji energetycznej. To jest inwestycja rzędu kilkudziesięciu miliardów tylko z K P O. Na konferencji dowiedzieliśmy się, że łączna kwota potrzebna na sfinans-, na sfinansowanie tej transformacji energetycznej może wynosić nawet jeden i trzy biliona złotych, w zależności od perspektywy, którą się weźmie pod uwagę. I skoro chcemy się umówić, że Polska ma być innowacyjna, skoro chcemy się umówić, że nasza gospodarka powinna być w jak największym stopniu samowystarczalna, szczególnie w tych strategicznych obszarach, to umówmy się również, że te innowacyjne produkty polskich firm, oparte często o polską myśl techniczną, będą analizowane tak, żeby duże polskie firmy energetyczne wdrożyli je w swoich, w swoich przedsiębiorstwach, żeby mogły je po prostu kupić. Bo często jest tak, że polska firma opracuje fajną technologię, w Polsce nie znajduje odbiorców, bo odbiorcy są dosyć konserwatywni, nie chcą zmieniać, wolą się trzymać standardów rynkowych. Jeżeli sprawa dotyczy zamówień publicznych, to często głównym kryterium jest cena, a te młode firmy, ci młodzi przedsiębiorcy najczęściej nie mają wystarczających struktur sprzedażowych i środków niezbędnych na to, żeby no właśnie budować rynek dla swojego produktu. Więc wymaga to dodatkowego zaangażowania, dodatkowej pracy ze strony właśnie zamawiających, uczestniczących w transformacji energetycznej, żeby lepiej przyjrzeli się dostępnej ofercie wśród polskich przedsiębiorców, bardziej przeanalizowali parametry techniczne oferowanych produktów czy, czy technologii. No i te technologie, które mają oczywiście lepsze parametry techniczne, zdecydowali się wdrożyć, mimo pewnego ryzyka, że dostawcą będzie małe przedsiębiorstwo, które może na przykład no, nie sprostać tego procesowi skalowania. I tu jest też rola instytucji rozwoju, takich jak Bank Gospodarstwa Krajowego, które w przypadku, jeżeli odbiorca chce daną technologię, a dostawca musi się wyskalować, może musi poczynić jakieś inwestycje, to instytucje rozwoju są po to, żeby taką współpracę wspierać, żeby zapewnić finansowanie w zależności od tego, na jakim etapie rozwoju jest dany oferent, dane przedsiębiorstwo, albo właśnie przez wejścia kapitałowe, albo poprzez udzielenie finansowania kredytowego, albo poprzez udzielenie na przykład gwarancji należytego wykonania wobec takiego off-takera. To jest szczególnie istotne w przypadku polskich innowacji, innowacji, polskich przedsiębiorstw innowacyjnych w branży biotechnologicznej. Mamy bardzo ciekawe rozwiązania, które już były wdrażane pilotażowo w jednym ze szpitali, pokazały, że są w stanie w bardzo dużym stopniu zmienić na przykład sposób leczenia jakiejś choroby, albo, albo na przykład w branży ortopedycznej wymyśliliśmy osteoblasty, takie komórki, które bardzo dobrze wypełniają kości w przypadku złamań, przyspieszają regenerację i okazuje się, że oprócz tego pilotażowego wdrożenia w danym szpitalu no, nie było można się przebić szerzej.
Czego dotyczyły?
Jakby nie było takiego mechanizmu, który by spowodował, że dobra, sprawdzona technologia będzie wdrożona, nie wiem, w pięćdziesięciu procentach szpitali w Polsce finansowanych z N F Z-u.
I, i te firmy szukają swojego miejsca w Niemczech, szukają swojego miejsca w Stanach. Często dopiero jak przejdą procedurę dopuszczenia do rynku w Stanach Zjednoczonych, to dopiero bywają zauważone w Polsce.
Tracimy innowacyjność.
I, i przez to też tracimy innowacje, bo wiele z tych przedsiębiorstw po prostu no, z braku tego off-take'u, z braku, z braku tego możliwości sprzedawania swoich produktów, wyskalowania się, no, traci impet, traci energię i albo przedsiębiorcy porzucają tą, te, ten biznes, albo sprzedają to do na przykład zagranicznych funduszy inwestycyjnych, w które nawiasem mówiąc również inwestują Polacy.
W takim razie tutaj musimy zaznaczyć to, że musimy pilnować naszych polskich spółek w takim razie.
No to jest właśnie ta kwestia tego, tego wspólnego commitmentu, tak, żeby, żeby ten commitment dotyczył nie tylko y, rządu, tak jak to deklarował premier w swojej strategii rok dwa tysiące dwudziesty piąty rokiem przełomu, żeby dotyczył nie tylko właśnie uczestników rynku kapitałowego, którzy już szukają mechanizmów, żeby zapewnić ten pieniądz, ten pieniądz wysokiego ryzyka, ale żeby dotyczył również polskich firm, które zdecydują się na nawet programy rozwoju dostawców, takie, w których mali i średni polscy przedsiębiorcy z dobrymi technologiami, innowacyjnymi technologiami będą mogli się rozwinąć, dostarczając im efekty swojej pracy.
Bardzo dziękuję panu za rozmowę, a państwu bardzo dziękujemy za oglądanie materiału.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.